Witam. Do tej pory sporo czasu i zasiadek minęło. W międzyczasie byłem na innej wodzie, troszeczkę połowić. Krótka relacja ukaże się za 2, może za 3 tygodnie. Z tej zasiadki było to 3 dni prawie, że. A teraz, dzisiaj jestem znowu z powrotem na tej samej wodzie, co nagrywałem i wstawiałem do YouTube ostatnie 2, nawet 3 filmiki. Woda ta sama, tylko zmieniłem miejscówkę, znajduje się na innej części zbiornika. Te ostatnie dwa filmiki były takie filmiki bardziej instruktażowe. Powstały dlatego, gdyż dostawałem pytania na priwa, często właśnie na temat nęcenia. Jak nęcę, dlaczego tak, a nie inaczej. Lub na przykład jak nęcić na nowej wodzie, na wodzie nieznanej. Troszeczkę żeśmy rozmawiali na temat tego zagadnienia. Dzisiaj tak w krótkim skrócie jeszcze chciałbym przypomnieć, co, jak, dlaczego. Taktyka nęcenia jest uzależniona od kilkunastu, od kilku faktorów. I to nie jest tak, że idąc na nowy zbiornik, na nową wodę, już mam, przynajmniej ja, jakąś daną taktykę i tak będę łowił, tak będę nęcił. Ta taktyka dopiero się ona zradza podczas gdy jestem nad wodą, podczas pierwszej, drugiej, czy nawet podczas następnych zasiadek. Więcej faktorów jest za to odpowiedzialnych, że nęcę w ten sposób, a nie na przykład inaczej. Woda w wodzie jest nierówna. Dlatego na jednej wodzie mogę nęcić tak, na drugiej wodzie znowu będę nęcił inaczej. W wcześniejszych filmikach opowiadałem o ziarnach, opowiadałem... Ach, branie.
Naturalnie karp by nie był karpiem, gdyby nie zaparkował w drzewie. Tam mi wjechał, musiałem wchodzić do wody, ale udało się go wyholować. No jakoś się udało. Szkoda by było, gdyby musiał zerwać, bo żyłka gdzieś tam się zaplątała. Dlatego zdecydowałem się ściągnąć spodnie. Tam nie jest głęboko, koło tego drzewa jakieś 50-60 cm. Karp uratowany, wszystko poszło gładko. Także wracamy do tego nęcenia, wracamy do tych faktorów odpowiedzialnych za to, w jaki sposób nęcę. Na przykład jest to pora roku. Wiosną mniej, wczesną wiosną, a później jak są już ładne pogody, ociepla się, temperatura wody wzrasta, naturalnie dawkę zanęty można podwoić, potroić. Jako następne należy wziąć pod uwagę wielkość zbiornika. Małe zbiorniki, małe stawy na przykład, tam nęcę bardziej punktowo. Nie mam tu na myśli nęcenie tylko przy użyciu materiałów PVA, ale punktowo to mam na myśli mały obszar. Skupiam się na przykład 5 na 5 metrów, czy tam na przykład 3 metry na 3 metry. Pod jakimś drzewem zwalonym, czy w jakiejś zatoczce, jeżeli w ogóle się na zbiorniku znajduje. A jeżeli jest to duży zbiornik, to nęcę dywanowo. Nęcę szeroko, nie rozpieszczam się, nęcę dużo.
Nęcę pas na przykład, jeżeli jest to przy brzegu, 50 metrów. Jeżeli jest to dalej od brzegu, na przykład koło czy taki kwadrat 30 na 30 metrów, czy 20 na 20 metrów. Jest to też również uzależnione od wielkości zbiornika. Następne należy również wziąć pod uwagę same ryby, które się w zbiorniku znajdują. Jakie są to ryby, czy są to ryby duże, czy małe, czy jest to karp, o niego nam zależy, czy jest dużo białej ryby, jak na przykład leszcza, lina, karasia, płoci i tak dalej, i tak dalej. To są te faktory, którymi się właśnie sugeruję. Następny punkt. Jaka długa jest ta zasiadka? Czy idę połowić spontanicznie na kilka godzin? Czy jest to zasiadka planowana i spędzę nad wodą 2 dni lub 3 dni, czy może dłużej? To również gra dużą rolę, jak będę nęcił. Na przykład jeżeli nie nęciłem przed zasiadką, idę na rybki tak spontanicznie i wiem, że będę 5 godzin, moja zanęta wygląda inaczej. Wtedy robię zanętę, ja to nazywam zanęta agresywna. Czyli jest to zanęta, która bardzo szybko i mocno pracuje. Gdyż przez te 5 godzin, co będę nad wodą, chcę jak najszybciej ryby zmusić, że tak powiem, do żerowania i do brania. Dlatego jest to zanęta drobna, jest to sypka zanęta na przykład zmieszana z ziarnami i która zawiera na przykład dużo płynnych produktów, jak na przykład likwidy, bostery i tak dalej. Kulka jest na przykład mocno zadipowana. Po prostu chcę szybko dorobić się brania. Dlatego używam wtedy zanęty agresywnej, czy na przykład łowię na metodę. Jeżeli jestem kilka, kilkanaście dni, jest mi to obojętne, gdyż jeżeli nie w pierwszy dzień ryba znajdzie miejsce nęcone, to znajdzie to w drugi lub w trzeci dzień. Na dłuższej zasiadce wcale nie jest to aż takie ważne, żeby zanęta właśnie była agresywna, była dopalona, jak to się mówi, różnymi płynami i innymi rzeczami. Osobiście uważam, że jest to zbędne i niekonieczne. Nie trzeba zalewać i kulek, czy peletów, czy ziaren.
I co chyba najważniejsze, są to oczekiwania samego wędkarza, czy jak to woli karpiarza. To są również zdania podzielone. Ktoś powie, ja wolę mieć dużo brań i nie interesuje mnie, że karpie są małe na przykład, nie? Te, które łowię naturalnie, <laughs> które wyciągam na brzeg. I ktoś może powiedzieć, wcale mi to nie przeszkadza, że pójdę na zasiadkę i w ciągu doby złapię 10 czy 15 karpi. Będą miały kilo do 2, ewentualnie do 3 kilo. I nęcę sobie ziarnami, pelecikiem. Na włos idzie malutka kuleczka, 16 na przykład, czy kuleczka pływająca, jakaś 14, czy nawet 10. I co 15, czy tam co 30 minut mam pipsa, mam brania i to mnie cieszy. Jeżeli ktoś jest w ten sposób nastawiony i nie przeszkadza mu to, że ma dużą ilość brań, małych karpi, naturalnie może w ten sposób nęcić i w ten sposób spędzać swój czas nad wodą. I karpie będą brały i ten wędkarz będzie łapał te karpie, będzie łapał ich dużo. A drugi na przykład powie, ja obieram inną taktykę, gdyż zadowala mnie mniejsza ilość brań, ale ryby większe. Wtedy na przykład już nie nęcę ziarnami, wtedy biorę kulki, najlepiej 24. Tymi kulkami sobie zanęcę i również kulki tej wielkości naciągam na włos. I rzeczywiście ilość brań będzie mniejsza, ale ryby być może, nie zawsze tak jest, bo i na 24, czy nam na przykład na dwie takie kule zahaczy się leszcz, nie? Ale brań jest zdecydowanie mniej i może być, że te ryby, które potrafią taką wielką kulę zassać i połknąć, są odpowiednio również większe i cięższe. Dlatego nie ma reguł, jak nęcić, żeby dobrać się do ryby. To jest wszystko uzależnione od tych faktorów, które wspominałem i od tego, co oczekuję od danej zasiadki. Ja sobie to wyobrażam troszeczkę w ten sposób. Jeżeli w nęce zanęcone wpłynie mi ryba, karp, kilkanaście sztuk, powiedzmy 20 sztuk małych i dwie sztuki takie większe. I jeżeli ja mam dużo brań, wyciągam co pół godziny czy co godzinę jednego karpia, wyobrażam sobie, co się dzieje wtedy pod wodą.
I jak reagują na to te dwie większe sztuki? Na pewno się boją, na pewno się wystraszą, że co jakiś czas jest jakiś karp wyciągany i narobi tam hałasu. One się rozpłyną. Dlatego wydaje mi się, że jednak lepiej jest w takich sytuacjach używać się większą przynętę po to, żeby jak najmniej tych małych ryb łapać. Dlatego, żeby tam pod wodą, żeby spokojnie po prostu było. Żeby te ewentualnie dwie ryby, które gdzieś tam pływają sobie z boku, krążą koła, przyglądają się tym mniejszym rybom, które aktualnie czy w tym momencie żerują, po to, żeby ich nie przestraszyć. Tym, że dałem sobie kulkę pływającą, 14 i cieszę się, że mam co chwilę jakieś brania i wyciągam karpia. Ja się niby cieszę, ale być może, że przez to te dwie duże ryby, które tam były, się wystraszyły i odpłynęły. I jak będę miał szczęście, przypłyną znowu za godzinę, dwie czy za kilka godzin i być może którą z nich wyciągnę, ale najczęściej jest tak, że tego szczęścia nie mam. Ryba się wystraszy i powróci może dopiero następnego dnia lub wtedy, kiedy ja już będę w drodze do domu. Dlatego również i to należy wziąć pod uwagę. To, że non-stop czy w odstępach półgodzinnych wyciągając jakąś małą rybę, karpia czy leszcza, muszę wiedzieć, że robię tam, w tamtym miejscu larmo. Jeszcze jedna rzecz. Ktoś mi tam pisał, dipować czy nie dipować kuleczkę. <laughs> Również są zdania podzielone, nie? Jak jest brudna woda, śmierdząca woda, cuchnąca woda, zamulona woda, może być, że kuleczka zadipowana pomoże. Może być, że kuleczka zadipowana, ja to nazywam taka landrynka słodka, czasem śmierdząca, przeważnie na wodach komercyjnych, łowiskach specjalnych może nastąpić taka sytuacja, że dany karp w ostatnim miesiącu był 3, 4, może 5 razy już złapany. I został właśnie złapany na kuleczkę mocno zadipowaną.
Czyli być może nastąpić taka sytuacja w głowie tego karpia, że jak jadłem te kulki, którymi było zanęcone, nie były zadipowane, niczym zalane, nic mi się nie stało. A w momencie, kiedy zassałem tą landrynkę słodką, mocno zadipowaną, wyróżniającą się od tych innych kulek, coś mnie ukuło. I może być za którymś razem z kolei ten karp będzie unikał tych słodkich, mocno zadipowanych kulek. I może być taka sytuacja, że te kulki właśnie, które nie są zadipowane, powiem, że tak prosto z wiadra czy z torebki, będą pobierane, wyjadane, a ta mocno zadipowana landrynka będzie po prostu omijana. Gdyż karp z doświadczenia, aha, za każdym razem kulka, która intensywniej pachniała, smakowała, stało mi się coś. Ale może być na zbiornikach, na przykład dzikich zbiornikach, gdzie dużo karpi nie ma i nie były często na haku. One jeszcze nie znają, że kulka taka atrakcyjna, mocno pachnąca, nie kojarzą jej z niebezpieczeństwem. I w takiej sytuacji może zadipowana kulka przynieść naprawdę efekt. Gdyż karp ją nie zna, się nie boi, ale wyczuwa ją po zapachu, że coś leży na dnie, być może gdzieś tam w mule, czy gdzieś tam może między liśćmi, czy na liściach. Szybciej ją znajdzie, zlokalizuje i ten intensywny zapach może spowodować to, że po prostu ją pobierze, zassa i będziemy mieli długo oczekiwane branie. Dlatego czy dipować, czy nie, każdy sobie powinien odpowiedzieć sam. Może to przynieść efekt, ale może również i zaszkodzić. Także takie przemyślenia to tak właśnie chciałem jeszcze dokończyć do tych ostatnich filmików, gdyż takie pytania były i na te pytania właśnie w tym dzisiejszym filmiku odpowiadam. Jeszcze jedno pytanie zostawiłem bez odpowiedzi, ale już w tym filmiku nie odpowiem, w następnym. Było pytanie, w jaki sposób, jak już jestem nad wodą, wybieram miejscówkę. Czy to robię tak na pałę, na ślepo i czym się sugeruję, wybierając miejscówkę, czy siadając na tym, czy na innym miejscu. Bardzo ciekawe i ważne pytanie. W następnym filmiku postaram się na ten temat troszeczkę więcej powiedzieć, jak ja to widzę i jak ja to robię, czym się sugeruję. Na razie żegnam Was, do następnego razu. Na razie.